Stwierdziłem, że dla, dla knura coś wyślę. Pomimo, że zasługuje on jedynie na soczystego kopa, a w tą otworzoną mordę nóż y, ta, taktyczny w razie jakby knur fikał. O, masz mnie, bo nóż masz już przygotowany na mnie, to masz.
Dziękuję. Dziękuję.
O, jedz sobie smacznego. Maska przeciwgazowa w, ra w razie gdyby Konon znów nasrał w majty. Z kolei dla tego je Kanonowicza przesyłam dwie torby na ch- we go maść na wzrost penesa.
Nie. Nie, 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 czekaj. Dwie torby na...
Na chuj wie co. I reszta nie zodorantu, żeby tak nie jebał. Już nóż wyskoczył. Proszę bardzo. To na mnie nóż. Będzie zgłoszony na policję te pismo. I ta paczka pójdzie Andrzejku na policję, że chcesz mnie z...
I Andrzejek też.
Bo jak takie będą do ciebie paczki wysyłać, jak to pokazuję tobie, a to idzie konsekwencja, tej paczki nie otrzymujesz całkowicie.
Ale, dla- ale dlaczego?
Poczekaj, Krzysiek.
Dlatego, że, że to jest groźba dla mnie.
Nie, nie, nie.
Ale tu są inne rzeczy jeszcze.
Nie, nie otrzymujesz, bo to idzie na policję. Rozumiesz?
Nie, nie, Krzysiek, tu, tu się akurat nie rozumiemy.
O, rozumiemy.
List, list, list sobie możesz wziąć
Nie.
Pa,
Y,
i sobie...
paczka do, do, do Straży Miejskiej.
I to. Ja paczkę zabieram. Dlatego, że ta paczka pójdzie.
Do straży. A ta jest do, do Straży
Nie, nie możesz, Krzysztof.
Nie, mogę.
Miejskiej.
Dlatego, że że ja zadzwonię na policję i pokażę.
Nie możesz. Nie możesz tak zabierać czyichś rzeczy.
Ja nie zabieram, to pójdzie na policję.
To list możesz sobie wziąć, ale nie, nie rzeczy.
Ale, ale, no właśnie.
Bo ta osoba, która to wysłała, to cię może oskarżyć za to, że przywłaszczyłeś.
Ja właśnie tą osobę chcę.